W branży deweloperskiej od dawna nie działo się tak dobrze, co widać i po wynikach spółek z WIG-u deweloperzy. Widać to też po wynikach danych z GUS-u. Polacy kupują mieszkania, a co za tym stoi, o to postanowiliśmy zapytać pana Michała Sapotę, prezesa Murapolu. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, podobno jest tak, że ze względu na niskie stopy procentowe Polakom nie opłaca się trzymać pieniędzy na lokatach, więc kupują mieszkania. Co pan o tym myśli?
Myślę, że jest w tym dużo prawdy, bo trzeba sobie powiedzieć, że ostatnie w zasadzie 2 lata, może półtora roku to jest wyraźny wzrost transakcji gotówkowych i przez klientów tak zwanych inwestycyjnych, a najczęściej są to osoby prywatne, a nie instytucje i są to osoby, które czekały czy czekają na to, aż lokaty się rozwiążą i faktycznie zabierają środki z banków i idą na rynek mieszkaniowy. W zależności od miasta i od dewelopera, który o tym informuje, no to widać, że tego typu transakcje nawet dochodzą do 40% całego obrotu u niektórych deweloperów. U nas też to jest tam powiedzmy 20 parę procent takich transakcji gotówkowych, które dotyczą klientów, którzy nie kupują mieszkań na swoje własne potrzeby.
I teraz część osób twierdzi, że już jest tak dobrze, że lada moment może być już tylko gorzej. Pan się zgodzi z taką opinią? Jak się spojrzy na poziomy cen, powiedzmy z tego momentu z 2008 roku, jak pojawił się kryzys, jakby pan mógł porównać oba te momenty, dzisiaj i 2008, to czy tutaj widać pewnego rodzaju analogię, czy wręcz przeciwnie?
Analogii nie ma w zasadzie żadnej, bo wtedy można powiedzieć, że rynek rósł w dużym stopniu spekulacyjnie. Tak naprawdę nie była bardzo niska podaż, natomiast był olbrzymi popyt, który był generowany przez to, że była bardzo duża łatwość uzyskania kredytu hipotecznego. W zasadzie nie było żadnych ograniczeń. W związku z tym ludzie otrzymywali kredyty hipoteczne, natomiast nie było czego kupić, tak? I jakby ceny mieszkań rosły w sposób taki spekulacyjny, zupełnie niekontrolowany. Dzisiaj mamy jakby zupełnie inną sytuację, tak? Z jednej strony popyt jest znacznie wyższy niż w tych najlepszych latach sprzed kryzysu, ale jednocześnie bardzo jest stabilna sytuacja cenowa, ponieważ cały czas jest również bardzo wysoka podaż, tak? Która mimo rekordowej sprzedaży i tak w poszczególnych kwartałach przewyższa nawet popyt. To powoduje, że jest bardzo duża ilość mieszkań na rynku, jest bardzo szeroki wybór. To z kolei powoduje, że ceny są stabilne, a jeżeli chodzi z kolei o sytuację klientów kredytowych, Te obostrzenia, jeżeli chodzi o możliwość uzyskania kredytów hipotecznych, są bardzo duże w stosunku do sytuacji sprzed 10 czy tam 8 jeszcze lat. I to z kolei powoduje, że nie ma też właśnie takiego dzikiego popytu, że każdy, kto tylko chce, może wziąć kredyt i na dowolną wartość i kupić, co mu się podoba. Prawda? To wszystko sprawia, że moim zdaniem dzisiaj rynek jest, mimo rekordowych wyników, jest bardzo zrównoważony.
W zeszłym roku jeszcze zastanawialiśmy się w związku ze zmianą regulacji dotyczących handlu ziemią, jak sobie branża poradzi, jak sobie poradziła, jak Państwo żeście się odnaleźli w nowych realiach handlu ziemią.
To znaczy, jeżeli chodzi o nas konkretnie, o Murapol, tak, to myśmy żadnej zmiany negatywnej nie odczuli przez wejście tych regulacji. Z jednej strony przede wszystkim interesują nas grunty budowlane przeznaczone na deweloperkę mieszkaniową, a z drugiej strony no to mamy, powiedzmy, tam przez lata wypracowany know-how, mamy sztab architektów, prawników i jesteśmy w stanie każdy taki problem rozwiązać. W związku z tym jakby my negatywnych skutków wejścia tych przepisów nie odczuwamy w żaden sposób.
Do niedawna istniały przecież programy takie jak Rodzina na swoim, które później złośliwie nazywano Deweloper na swoim. Teraz mamy program Mieszkanie 500+. Jak to jest w Polsce, jak Pan spojrzy na taką mentalność pewnego rodzaju, że Polacy muszą mieć mieszkanie, jak się spojrzy na przykład na rynek niemiecki, to tam tych mieszkań na wynajem jest znacznie, znacznie więcej. Czy z perspektywy branży to ma jakieś znaczenie? Że ten wpływ mentalności na rynek jest jakiś? Jak Pan to odczuwa?
To znaczy, sprawa jest dość złożona, prawda, bo to prawda, że w Niemczech jest około chyba 30 kilku procent do 40% mieszkań jest w posiadaniu inwestorów, a nie osób jakby zamieszkujących je na własne potrzeby, tak? Czyli pod wynajem, ale to dalej jest jakieś tam 40%, tak? 60% to są właściciele mieszkań. To jest jedna rzecz. Na przykład na Wyspach Brytyjskich ten odsetek mieszkań w posiadaniu instytucji jest jeszcze mniejszy. U nas oczywiście jest bardzo znikomy, bo ten rynek tak naprawdę dopiero się rodzi. Czy to wynika z tego też pewnie, że Polacy lubią mieć swoje mieszkania, ale też trzeba wziąć pod uwagę taką sytuację, że dzisiaj rata kredytowa dla większości mieszkań, jakie są dostępne na rynku, jest porównywalna z czynszem za wynajem tego mieszkania. Czasem jest nawet tak, że rata kredytowa jest niższa niż czynsz, to nie? A na przykład w Niemczech czy w Wielkiej Brytanii jest dokładnie odwrotnie.
Gdzie to czynsze są znacznie niższe niż potencjalna rata kredytowa i wielu po prostu Niemców normalnie pracujących nie stać na zakup mieszkania, mimo że chętnie by to zrobili. Więc to nie jest tak, że to jest jakaś tylko i wyłącznie kwestia jakiejś tam naszej specyfiki narodowej, ale to jest też kwestia ekonomii. Ja uważam, że ten trend będzie się jakby u nas zbliżał do tego, co jest na zachodzie. Na razie jakby jest z tym o tyle problem, że u nas na rynku tak naprawdę nie ma inwestorów instytucjonalnych, którzy na dużą skalę rozwijaliby ten program mieszkań na wynajem, prawda? Jest jakiś tam program BGKN-u, no ale to jest tam powiedzmy, nie wiem, pewnie dzisiaj z 1000 mieszkań w portfelu na 38-milionowy kraj, tak? Większość inwestorów to są inwestorzy indywidualni, którzy też mają po kilka, po kilkanaście mieszkań i tak naprawdę ten rynek musi się dopiero wytworzyć, tak? A wytworzy się na dużą skalę wtedy, kiedy pojawią się duzi inwestorzy instytucjonalni, którzy będą w stanie gromadzić po kilka czy nawet kilkanaście tysięcy mieszkań w portfelu. Myślę, że tutaj jakby jednym z elementów, który może sprawić, że ten rynek zacznie szybciej się rozwijać, no to jest wprowadzenie jakby do naszego obrotu gospodarczego REIT-ów.
O, i to jest bardzo ważna rzecz. Chciałem na sam koniec zapytać o kwestię związaną z planami Murapolu na ten rok. Po wynikach z zeszłego roku można powiedzieć, że jesteście liderami rynku. Czego można się spodziewać po liderze w tym roku?
Znaczy walki o utrzymanie <laughs> pozycji. Natomiast no, powiedzmy tak, jesteśmy jednym z kilku liderów, tak? Jesteśmy jednym z wiodących deweloperów mieszkaniowych na pewno. Sytuacja jest dość dynamiczna, bo powiedzmy za pierwszy kwartał tego roku kto inny jest liderem i natomiast tu bardziej chodzi o to, że jest jakby silna grupa jakby dużych firm deweloperskich, która wyraźnie jakby dominuje na rynku. My jesteśmy w tym gronie i na pewno w tym gronie będziemy chcieli jakby pozostać i tą swoją pozycję na rynku umacniać. Cały czas jesteśmy aktywni, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych gruntów. Systematycznie wprowadzamy nową ofertę do rynku. Jeżeli będzie możliwość faktycznie na przykład tworzenia REIT-ów, to na pewno w ten proces się też zaangażujemy i tego typu instytucje będziemy tworzyć lub współtworzyć, więc myślę, że tutaj jakby przed nami jeszcze dużo, dużo do zrobienia i te wyniki ubiegłoroczne, mam nadzieję, że już w tym, a w kolejnych latach okażą się wcale nie takie wysokie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Pan Michał Sapota, prezes Murapolu, był Państwa i moim gościem. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję ślicznie.